Cześć! Kolejny raz przychodzę do Was z C A S do The Sims cztery. No i tym razem również jedna z bohaterek, e, z wojowniczek z Krainy Marzeń, a jest to Anemon. Anemon, która jest e, takim głosem rozsądku drużyny. Jak widzicie, mm, jak zobaczycie na koniec, ona będzie się specjalizowała w łucznictwie, ale później ta jej broń, którą dostanie, to jest miecz, także u mnie, u mnie finalnie dostała obydwa <laughs> sprzęty. I tak oto mi wyszła moja Anemon właśnie w wersji simowej. Dzięki, do usłyszenia.